To była zwykła popołudniowa chwila, gdy słońce złociło ulicę Houston. Klara siedziała w salonie, rozproszona, patrząc na książkę, której nie mogła przeczytać. Czuła niepokój w piersi, uczucie, że coś jest nie tak. W ciągu ostatnich miesięcy Łukasz, jej mąż, zachowywał się dziwnie. Pracował do późna, wychodził na niespodziewane spotkania i zawsze miał telefon w ręku, chroniąc go, jakby trzymał w nim sekret. Klara próbowała odpędzić te myśli, ale niepokój nie ustępował. Łukasz wszedł do domu, a Klara od razu zauważyła, że coś jest nie tak. Wyglądał na zdenerwowanego, unikał jej wzroku, a jego wyraz twarzy był napięty. Serce Clary przyspieszyło. Co on mógł ukrywać? Musimy porozmawiać, powiedział Łukasz, niepewnie. Klara odłożyła książkę i spojrzała na niego, próbując ukryć niepokój. Co się stało, Łukasz? Zapytała spokojnym, lecz pełnym troski głosem. Łukasz wziął głęboki oddech, próbując znaleźć odpowiednie słowa. Wiedział, że nie ma łatwego sposobu na powiedzenie tego, co musi zostać powiedziane. Musimy się pilnie rozwieść. Będę miał dziecko, powiedział w końcu, pozwalając słowom spaść jak bomba. Klara zamarła, słowa echem odbijały się w jej umyśle. Dziecko? Ledwo mogła uwierzyć w to, co usłyszała. Jak to możliwe? Próbują mieć dzieci od lat bez skutku. A teraz on mówi, że będzie miał dziecko z inną kobietą. Co? Jak to, Łukasz? Głos Clary drżał, niedowierzanie zmieniało się w ból. Łukasz spojrzał na nią, a w jego oczach widać było skruchę. Wiedział, że nie ma wymówki dla tego, co zrobił, ale potrzebował, aby Klara zrozumiała sytuację. Miałem romans. I ona jest w ciąży, wyjaśnił cicho, niemal szeptem. Klara poczuła, jak ziemia osuwa się spod jej stóp. Zdrada Łukasza ją zdruzgotała, ale wiadomość o ciąży była jeszcze silniejszym ciosem. Próbowała znaleźć słowa, ale nic nie wydawało się odpowiednie. Kim ona jest? Zapytała w końcu, głosem ochrypłym od emocji. Łukasz zawahał się, ale wiedział, że nie może już niczego ukrywać. To Amanda, moja koleżanka z pracy, przyznał, wiedząc, że ta informacja tylko pogorszy sytuację. Klara poczuła falę gniewu i smutku. Amanda, kobieta, którą znała z wielu okazji, zawsze wydająca się tak przyjazna. Czuła się zdradzona przez oboje. Jak mogłeś mi to zrobić, Łukasz?
Zapytała, łzy w końcu spływały po jej twarzy. Jak mogłeś nas tak zdradzić? Łukasz próbował podejść, ale Klara się cofnęła. Nie chciała, aby ją dotknął. Nie teraz. Nie po wszystkim. Wiem, że popełniłem błąd, Klara. Wiem, że cię zraniłem. Ale musisz zrozumieć, że... Zaczął mówić, ale Klara mu przerwała. Zrozumieć. Jak mam coś takiego zrozumieć? Krzyknęła, mieszając ból i gniew. Kocham cię, Łukasz. Ufałam ci. A ty wszystko zniszczyłeś. Łukasz nie miał słów. Wiedział, że zrujnował wszystko i nie było sposobu na naprawienie tego, co zrobił. Mógł tylko mieć nadzieję, że pewnego dnia Klara mu wybaczy. Noc zapadła, a Klara zamknęła się w pokoju, próbując przetrawić wszystko, co się wydarzyło. Słowa Łukasza echem odbijały się w jej umyśle, a ona czuła się zagubiona, nie wiedząc, jak iść dalej. Ale jedno było pewne, nic już nigdy nie będzie takie samo. Następne dni były dla Klary emocjonalnym chaosem. Nie mogła spać ani jeść. Zdrada Łukasza była stałym ciężarem w jej sercu. Zdeterminowana, aby iść dalej, Klara skontaktowała się z prawnikiem od rozwodów, ale sama myśl o zakończeniu dziesięciu lat wspólnego życia była przytłaczająca. Klara spędzała bezsenne noce, wspominając chwile spędzone z Łukaszem. Każde szczęśliwe wspomnienie teraz wydawało się kłamstwem, iluzją. Musiała zrozumieć, jak to wszystko się wydarzyło i przede wszystkim, dlaczego. Klara zdecydowała się na własne śledztwo. Wzięła telefon i zaczęła szukać odpowiedzi. Spędziła godziny, przeszukując media społecznościowe Łukasza i Amandy, szukając jakiejkolwiek wskazówki, która mogłaby wyjaśnić, co skłoniło Łukasza do zdrady. Pewnego popołudnia, będąc sama w domu, Klara postanowiła skonfrontować Amandę. Musiała usłyszeć prawdę bezpośrednio od kochanki swojego męża. Zadzwoniła do Amandy, a ku jej zaskoczeniu, kobieta zgodziła się na spotkanie. Spotkały się w dyskretnej kawiarni, gdzie mogły porozmawiać bez zakłóceń. Amanda przyszła pierwsza, wyglądając na nerwową i niespokojną. Klara usiadła naprzeciwko niej, czując mieszaninę gniewu i ciekawości. Amanda, chcę tylko zrozumieć, dlaczego, powiedziała Klara, starając się zachować opanowanie. Amanda wzięła głęboki oddech, patrząc na Klarę z wyrazem winy. Klara, nigdy nie chciałam, żeby to się stało.
To był błąd, ogromny błąd. Byłam wrażliwa, a Łukasz też. Wszystko wymknęło się spod kontroli, zaczęła mówić, drżącym głosem. Ale dlaczego to kontynuowałaś? A dziecko? Zapytała Klara, czując, że łzy znów napływają do oczu. Amanda zawahała się, ale wiedziała, że jest winna Klarze prawdę. Łukasz nie może mieć dzieci, Klara. Jest bezpłodny. Dowiedziałam się o tym jakiś czas temu. Dziecko nie jest jego, wyznała Amanda, spuszczając wzrok. Klara była w szoku. Wszystko teraz nabierało sensu, ale tylko potęgowało ból. Łukasz wiedział, że nie może mieć dzieci, a mimo to pozwolił jej wierzyć, że dziecko jest jego. Czuła, jak głęboka złość narasta w jej wnętrzu. Więc dlaczego powiedział, że dziecko jest jego? Zapytała Klara, głos pełen emocji. Bo był zdesperowany. Myślał, że może wychowywać to dziecko, jakby było jego. Myślał, że nigdy nie odkryjesz prawdy, wyjaśniła Amanda, łzy spływały po jej twarzy. Klara przez chwilę milczała, przyswajając sobie tę rewelację. Wstała, nie mówiąc już nic, i wyszła z kawiarni. Potrzebowała czasu, aby przetrawić to wszystko, czego się dowiedziała. Wracając do domu, Klara skonfrontowała Łukasza. Weszła do salonu z determinacją, patrząc prosto na męża. Kłamałeś mi, Łukasz. Wiem, że jesteś bezpłodny. Jak mogłeś mi to zrobić? Zapytała, głos twardy. Łukasz zbladł. Wiedział, że nie mógł już niczego ukrywać. Klara, ja po prostu chciałem, żeby wszystko się ułożyło. Wiedziałem, że nie mogę mieć dzieci, ale myślałem, że może w jakiś sposób moglibyśmy wychowywać to dziecko razem, wyjaśnił z żalem w głosie. I myślałeś, że nigdy się nie dowiem? Że zaakceptuję życie w kłamstwie. Odparła Klara, gniew rosnął. Łukasz nie miał odpowiedzi. Wiedział, że zrujnował wszystko, a jego działania były niewybaczalne. Klara oddaliła się, bardziej zdeterminowana niż kiedykolwiek, aby kontynuować rozwód. Ponownie skontaktowała się z prawnikiem i rozpoczęła proces, zdeterminowana, by odzyskać swoje życie i godność. W kolejnych dniach Klara znalazła pocieszenie w przyjaźni z Alicją, swoją najlepszą przyjaciółką.
Alicja była dla Klary opoką, oferując wsparcie i porady, podczas gdy ta zmagała się z bolesną rzeczywistością rozwodu. Jesteś silniejsza, niż myślisz, Klara. I zasługujesz na kogoś, kto naprawdę cię docenia, powiedziała Alicja, trzymając Klara za rękę. Klara wiedziała, że Alicja ma rację. Musiała skupić się na sobie i na przyszłości, którą chciała zbudować. Tymczasem Łukasz desperacko próbował uratować swoje małżeństwo. Kilkakrotnie spotykał się z Klarą, próbując przekonać ją do ponownego rozważenia. Klara, wiem, że popełniłem błąd. Ale jestem gotów zrobić wszystko, aby to naprawić. Proszę, daj mi jeszcze jedną szansę, błagał Łukasz. Ale Klara była zdecydowana. Nie mogła już żyć z kłamstwami i zdradą. Potrzebowała nowego początku. Klara zaczęła szukać nowego miejsca do zamieszkania. Chciała przestrzeni, gdzie mogłaby zacząć od nowa, z dala od bolesnych wspomnień. Znalazła przytulne mieszkanie w centrum miasta i zaczęła planować przeprowadzkę. W tym czasie Klara zdecydowała się dowiedzieć więcej o Amandzie. Chciała w pełni zrozumieć, kim była kobieta, która prawie zniszczyła jej małżeństwo. Z pomocą Alicji Klara odkryła, że Amanda ma historię manipulacji i była zaangażowana w inne skandale w przeszłości. Klara postanowiła skonfrontować Amandę po raz ostatni. Spotkały się ponownie w kawiarni, a Klara od razu przeszła do sedna. Wiem, kim naprawdę jesteś, Amanda. Wiem, że używasz tej ciąży, aby manipulować Łukaszem. Ale to się teraz kończy, powiedziała Klara stanowczo. Amanda, wyraźnie zdenerwowana, próbowała się bronić. Klara, ja, zaczęła Amanda, ale Klara jej przerwała. Nie. Opuścisz nasze życie. Nie pozwolę, abyś nadal nas krzywdziła, oświadczyła Klara. Amanda, widząc, że jest w potrzasku, w końcu ustąpiła. Dobrze. Odejdzę. Ale wiedz, że Łukasz nigdy nie był szczęśliwy z tobą. Był uwięziony w małżeństwie bez miłości, powiedziała Amanda, próbując zranić Klarę po raz ostatni. Klara nie dała się zniechęcić. Wiedziała, że Amanda tylko próbuje zadać więcej bólu. Klara wstała i wyszła z kawiarni, czując się silniejsza i bardziej zdeterminowana niż kiedykolwiek. Tymczasem Łukasz kontynuował terapię, próbując zrozumieć swoje błędy i odzyskać życie. Wiedział, że stracił Klarę na zawsze, ale chciał być lepszym człowiekiem.
Klara, teraz bardziej pewna siebie i niezależna, zaczęła otwierać się na nowe możliwości. Poznała Krzysztofa, miłego i wyrozumiałego kolegę z pracy, który pomógł jej zobaczyć, że wciąż może odnaleźć miłość i szczęście. Historia Clary i Łukasza dobiegała końca, ale dla Clary był to dopiero początek nowego rozdziału. Była gotowa zacząć od nowa, silniejsza i mądrzejsza, z wsparciem prawdziwych przyjaciół i nadzieją na lepszą przyszłość. Wieść o rozwodzie Clary i Łukasza szybko rozniosła się wśród przyjaciół i rodziny. Wszyscy byli zszokowani, zwłaszcza że zawsze widzieli tę parę jako przykład miłości i zażyłości. Klara jednak trzymała głowę wysoko i skupiła się na odbudowywaniu swojego życia, mimo pytań i ciekawskich spojrzeń. Łukasz był w swoim biurze, przeglądając dokumenty rozwodowe, gdy Klara pojawiła się, aby zabrać kilka rzeczy. Napięcie między nimi było wyczuwalne. Oboje wiedzieli, że to spotkanie będzie trudne, ale konieczne. Klara, musimy porozmawiać, powiedział Łukasz cicho, starając się nie pokazywać desperacji, którą czuł. Klara skinęła głową, siadając na krześle naprzeciwko jego biurka. O czym chcesz rozmawiać, Łukasz? Zapytała, nie odwracając wzroku. Łukasz wziął głęboki oddech, wiedząc, że kolejne słowa będą kluczowe. Rozumiem, że jesteś zraniona i że moja zdrada jest niewybaczalna. Ale muszę, żebyś wiedziała, że mimo wszystko nadal cię kocham. I jestem gotów zrobić wszystko, żeby to naprawić, powiedział szczerze. Klara spojrzała na Łukasza, czując mieszankę emocji. Część jej chciała uwierzyć, że może się zmienić, ale inna część wiedziała, że rany są zbyt głębokie. Łukasz, nie wiem, czy możemy to naprawić. Zaufanie zostało złamane i, szczerze mówiąc, nie wiem, czy mogę ci wybaczyć, odpowiedziała Klara, głos drżący. Łukasz wiedział, że będzie musiał walczyć z całych sił, aby odzyskać zaufanie Clary. Postanowił poszukać profesjonalnej pomocy i zaczął regularnie chodzić na terapię. Podczas sesji Łukasz konfrontował się ze swoją przeszłością i swoimi niepewnościami, starając się zrozumieć, co skłoniło go do zdrady Clary. Tymczasem Klara kontynuowała spotkania z Krzysztofem. Był on spokojną i pocieszającą obecnością w jej życiu, kimś, kto sprawiał, że czuła się bezpieczna i doceniana. Mimo że nadal przetwarzała rozwód, Klara zaczęła dostrzegać, że może znowu odnaleźć szczęście. Podczas jednej z wizyt u terapeuty Łukasz doznał ważnego objawienia. Zdał sobie sprawę, że jego lęk przed byciem niewystarczającym dla Clary skłonił go do szukania potwierdzenia gdzie indziej.
Postanowił, że musi powiedzieć wszystko Klarze, włącznie z przyczyną swoich działań, mając nadzieję, że pomoże to w procesie leczenia. Łukasz umówił się na spotkanie z Klarą w spokojnym parku. Usiadli na ławce, obserwując, jak wiatr porusza drzewa. Klara, wiem, że rozmowa o tym jest bolesna, ale muszę być z tobą szczery. Zawsze czułem się niepewnie w naszym związku. Myślałem, że zasługujesz na kogoś lepszego i zamiast porozmawiać z tobą o tym, szukałem pocieszenia w ramionach innej osoby, wyznał Łukasz, patrząc w ziemię. Klara przez chwilę milczała, przyswajając sobie słowa Łukasza. Łukasz, zawsze kochałam cię takim, jakim byłeś, a nie takim, jakim myślałeś, że powinieneś być. Wszystko, czego chciałam, to uczciwość i partnerstwo, odpowiedziała z smutkiem. Łukasz zdał sobie sprawę, że jego niepewności i lęki zniszczyły coś cennego. Czuł falę żalu, ale także nową chęć stania się lepszym człowiekiem. Klara, z kolei, czuła mieszaninę smutku i ulgi. Rozmowa z Łukaszem pomogła jej lepiej zrozumieć, co się stało, ale także umocniła jej decyzję, aby iść naprzód. Wiedziała, że zasługuje na życie bez sekretów i kłamstw. Minęły dni, a Klara zaczęła czuć się bardziej komfortowo w swoim nowym życiu. Przeprowadziła się do nowego mieszkania i zaczęła dekorować przestrzeń po swojemu, tworząc przytulny i pełen nadziei dom. Krzysztof nadal był stałym wsparciem, a Klara powoli zaczęła otwierać się na możliwość nowej miłości. Łukasz kontynuował swoją podróż samopoznania. Wiedział, że nie może zmusić Clary do powrotu, ale chciał pokazać jej, że się zmienia. Postanowił zaangażować się w projekty społeczne, pomagając ludziom w trudnych sytuacjach jako forma odkupienia. Podczas jednego z wydarzeń charytatywnych Klara przypadkowo spotkała Łukasza. Wymienili pełne zrozumienia spojrzenia, a przez chwilę Klara zobaczyła mężczyznę, w którym zakochała się lata temu. Choć wiedziała, że nie wrócą do siebie, poczuła wewnętrzny spokój, widząc, że Łukasz znajduje swoją drogę. Mijały tygodnie, a Klara i Krzysztof zaczęli się jeszcze bardziej zbliżać. Był czuły, cierpliwy i wyrozumiały, cechy, które Klara bardzo ceniła. Pewnej gwiaździstej nocy, podczas spaceru po parku, Krzysztof zatrzymał się i spojrzał w oczy Clary. Klara, wiem, że przeszłaś przez wiele, ale chcę, żebyś wiedziała, że jestem tutaj dla ciebie. Nie chcę niczego przyspieszać, ale chciałbym zbudować z tobą coś pięknego, powiedział szczerze. Klara uśmiechnęła się, czując w sercu ciepło, którego dawno nie doświadczała.
Krzysztof, byłeś niesamowity. I bardzo chciałabym dać nam obojgu szansę, odpowiedziała, trzymając go za rękę. Związek Clary i Krzysztofa rozkwitł. Dzielili się wyjątkowymi chwilami i marzeniami na przyszłość. Klara czuła, że w końcu odnajduje szczęście, którego tak bardzo pragnęła. Tymczasem Łukasz kontynuował swoją podróż samopoznania. Wiedział, że jeszcze wiele musi się nauczyć i rozwijać, ale czuł się bardziej pewny siebie i w zgodzie z samym sobą. Podczas jednej z sesji terapeutycznych zrozumiał, że choć jego małżeństwo z Klarą się skończyło, mógł nadal honorować miłość, jaką mieli, będąc lepszym człowiekiem. Na urodziny Clary Łukasz wysłał symboliczny prezent, książkę poezji z ręcznie napisaną notatką. W liście wyraził swój żal, ale także szczere życzenia, by Klara była szczęśliwa, niezależnie od tego, dokąd zaprowadzi ją życie. Klara przeczytała list z łzami w oczach. Wiedziała, że Łukasz naprawdę się zmienia, co przyniosło jej uczucie zamknięcia i spokoju. Choć ich małżeństwo się skończyło, czuła wdzięczność za dobre chwile, które dzielili, oraz za osobę, jaką się stała po przezwyciężeniu tyle bólu. Czas mijał, a Klara i Krzysztof zaręczyli się. Na kameralnej ceremonii, w otoczeniu bliskich przyjaciół i rodziny, obiecali kochać i wspierać się nawzajem, budując życie oparte na uczciwości i zaufaniu. Łukasz, teraz bardziej dojrzały i w zgodzie ze sobą, znalazł nowy cel w życiu. Kontynuował pracę nad projektami społecznymi i zaczął pisać książkę o swojej podróży samopoznania. Wiedział, że mimo popełnionych błędów, wciąż ma zdolność, by coś zmienić i żyć pełnym, znaczącym życiem. Klara i Łukasz poszli swoimi drogami, ale oboje znaleźli pokój i szczęście, których szukali. Historia Clary nie była o szczęśliwym zakończeniu z Łukaszem, ale o jej podróży do samopoznania i osobistego wzrostu. Nauczyła się, że nawet po najgłębszym bólu można znaleźć siłę, by zacząć od nowa i zbudować życie pełne miłości i nadziei. Minęły miesiące, a życie zaczęło się dostosowywać do nowych realiów. Klara i Łukasz zakończyli rozwód, a każdy z nich skoncentrował się na własnych ścieżkach. Klara, teraz narzeczona Krzysztofa, odczuwała spokój, którego nie doświadczyła od dawna. Wiedziała, że jej życie na zawsze się zmieniło, ale była gotowa przyjąć przyszłość z nadzieją.
Klara i Krzysztof postanowili przenieść się do nowego domu, miejsca, które mogliby nazywać swoim. Wybrali uroczy dom na przedmieściach z ogrodem, w którym Klara mogła uprawiać swoje ulubione kwiaty. Przeprowadzka była kamieniem milowym w życiu Clary, symbolizującym nowy początek i nową fazę jej życia. Podczas gdy Klara poświęcała się dekorowaniu nowego domu i planowaniu ślubu, Łukasz kontynuował swoją podróż samopoznania. Stał się aktywnym wolontariuszem w kilku organizacjach, pomagając ludziom przeżywającym kryzysy osobiste i emocjonalne. Jego życiowe doświadczenia stały się źródłem inspiracji dla wielu, a on zaczął czuć, że wreszcie robi różnicę. Pewnego dnia Klara otrzymała nieoczekiwane zaproszenie. Łukasz wydawał swoją książkę i zaprosił ją na wydarzenie. Była zaskoczona i nieco niepewna, ale postanowiła iść w towarzystwie Krzysztofa. Czuła, że to będzie okazja do zamknięcia tego rozdziału swojego życia raz na zawsze. W dniu premiery sala była pełna. Łukasz wszedł na scenę i zaczął mówić o swojej podróży samopoznania i odkupienia. Klara, siedząc w tłumie, czuła mieszankę dumy i smutku. Wiedziała, ile Łukasz musiał przejść, aby dotrzeć do tego momentu. Ta książka to nauka i rozwój. To o zrozumieniu naszych błędów i poszukiwaniu drugiej szansy, nie tylko z innymi, ale przede wszystkim z sobą samym, powiedział Łukasz, patrząc prosto na Klarę. Po przemówieniu Łukasz był otoczony przez przyjaciół, kolegów i admiratorów. Klara i Krzysztof podeszli, aby go pozdrowić. Łukasz, twoje przemówienie było piękne. Cieszę się z twojego sukcesu, powiedziała Klara szczerze. Łukasz uśmiechnął się, wdzięczny za słowa Clary. Dziękuję, Klara. Twoja obecność tutaj wiele dla mnie znaczy, odpowiedział, ściskając rękę Krzysztofa. Klara wiedziała, że ten moment jest kluczowy dla nich obu. To było zakończenie cyklu i początek nowego. Pożegnali się uprzejmie, wiedząc, że ich drogi teraz będą podążać w różnych kierunkach. Przygotowania do ślubu Clary i Krzysztofa były w pełnym toku. Klara była podekscytowana, ale również odczuwała naturalny niepokój. Chciała, aby wszystko było idealne, a Krzysztof robił wszystko, aby ją wspierać w każdym detalu. Postanowili zorganizować prostą, ale pełną znaczenia ceremonię, otoczoną bliskimi przyjaciółmi i rodziną.
W wielki dzień Klara wyglądała olśniewająco w swojej sukni ślubnej. Podczas przygotowań myślała o wszystkim, przez co przeszła, aby dotrzeć do tego momentu. Czuła się wdzięczna, że znalazła kogoś takiego jak Krzysztof, który ją kochał i szanował. Ceremonia była wzruszająca. Klara i Krzysztof wymienili szczere przysięgi, obiecując miłość i wsparcie w każdych okolicznościach. Słowa były pełne znaczenia, odzwierciedlając ich wspólną podróż, która doprowadziła ich do tego momentu. Po ceremonii, podczas przyjęcia, Klara wygłosiła krótkie przemówienie. Spojrzała na zgromadzonych gości, z których wielu było świadkami jej przemiany. Dziś świętujemy miłość i odnowę. Każdy z was jest częścią naszej historii i jestem wam wiecznie wdzięczna za wsparcie i życzliwość. To początek nowego rozdziału i nie mogę się doczekać, co przyniesie przyszłość, powiedziała z uśmiechem. Podczas pierwszego tańca jako mąż i żona, Klara i Krzysztof czuli wewnętrzny spokój, którego dawno nie doświadczyli. Wiedzieli, że bez względu na przyszłe wyzwania, będą gotowi na wszystko, pod warunkiem, że będą mieli siebie nawzajem. Łukasz kontynuował swoje życie z nowym celem. Poświęcił się pisaniu i pomaganiu innym ludziom. W jednej z jego prelekcji spotkał ponownie Emily. Przezwyciężyła swój kryzys osobisty i teraz pracowała jako wolontariuszka w jednej z organizacji Łukasza. Oboje nawiązali głęboką przyjaźń, opartą na wzajemnym szacunku i podziwie. Z upływem lat Klara i Łukasz utrzymywali sporadyczny kontakt, zawsze z szacunkiem i życzliwością. Wiedzieli, że chociaż ich drogi się rozeszły, wciąż istniało nieodparte więź, która ich łączyła. Ta więź była dowodem na to, że prawdziwa miłość może przybierać różne formy i trwać, nawet w najbardziej nieoczekiwanych okolicznościach. W szczególną wigilię Klara i jej rodzina postanowili zaprosić Łukasza na święta. To było emocjonujące spotkanie, w którym wszyscy dzielili się śmiechem i wspomnieniami. Łukasz poznał dzieci Klary i Krzysztofa, a wszyscy poczuli, że mimo wszystko znaleźli sposób, aby być zjednoczoną i szczęśliwą rodziną. Podczas kolacji Klara podniosła kieliszek i wzniosła toast. Za życie, miłość i zdolność do zaczynania od nowa. Niech każdy z nas zawsze znajdzie siłę, aby iść naprzód, niezależnie od tego, jak trudna jest droga, powiedziała z uśmiechem. Wszyscy wznieśli toast, czując spokój i wdzięczność. Klara rozejrzała się po stole i wiedziała, że w końcu znalazła pełnię szczęścia. Jej podróż przez ból i przezwyciężenie doprowadziła ją do miejsca pełnego miłości i celu, a ona była gotowa przyjąć przyszłość z nadzieją i pewnością.
I tak Klara, Krzysztof, Łukasz i wszyscy zaangażowani w ich życie kontynuowali pisanie swoich historii, wiedząc, że mimo trudności zawsze jest szansa na zaczynanie od nowa i odnalezienie szczęścia, na jakie wszyscy zasługują.